Nowy większy update, masa nowości i zmian, nowe tryby, darmowe nagrody, w tym skiny dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy uważacie, że ten piesek jest słodki, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób tak uważa. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Już dnia dzisiejszego oficjalnie w Fortnite ma się pojawić nowa, większa aktualizacja, która oznaczona jest jako 36.10. No i jak się okazuje, no to aktualizacja ta wprowadzi naprawdę ogrom zmian, jak i również nowości. Zaczynając chociażby od tego, kiedy w ogóle ta aktualizacja zawita. Oczywiście mowa tutaj o godzinie, bo wiadomo, że całość będzie dnia dzisiejszego. No i zapewne możemy się spodziewać update'u mniej więcej o tej co zazwyczaj, czyli coś pewnie około godziny 8, 9, no i zapewne około godziny 11 czy też 12 serwery będą już normalnie działały. No i pewnie ta przerwa też może być jeszcze bardziej krótsza, więc no w ten sposób się to prezentuje i ile będzie do pobrania też niestety nie jestem w stanie wam na obecną chwilę powiedzieć. Natomiast, moi drodzy, no zostanie wprowadzonych tutaj mega, mega dużo rzeczy. Zaczynając chociażby od nowego trybu LEGO. Oczywiście będą to LEGO Ekspedycje. Generalnie cały tryb będzie polegał na tym, że będziecie mieli właśnie specjalne misje w koopie, będziecie mieli od 3 do 4 specjalnych klas z superbohaterami, następnie jakieś nowe przedmioty i ogólnie właśnie jakieś toolsy, no i nowi właśnie przeciwnicy i bossowie. Także myślę, że bardzo ciekawa sprawa. Przy okazji, no to Fortnite właśnie rozdaje darmową nagrodę właśnie z okazji wypuszczenia tego trybu. Jak się okazuje, będą to dropy na Twitchu, no i generalnie no to będziecie mogli zdobyć to, co widzicie tutaj na ekranie. A co będziecie musieli zrobić? No oczywiście będziecie musieli mieć połączone konto Epic Games z kontem na Twitchu, no i będziecie musieli oglądać łącznie właśnie godzinę 30 właśnie jakąś transmisję na Twitchu. Także naprawdę całkiem ciekawa sprawa. No i przy okazji, no to z tego co wiem, to chyba żeby zdobyć tam taką najmniejszą nagrodę, czyli ekran wczytywania, musicie oglądać całość 30 minut, później godzina i półtorej godziny, także czy się opłaca, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast, moi drodzy, przechodząc od razu dalej, mamy również nową gwiazdę festiwalową. No i jeszcze do dnia właśnie wczorajszego większość osób myślało, że będzie to Deadmau5, natomiast finalnie Fortnite zapowiedział, że będzie to Bruno Mars. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i oczywiście za sam zakup całego właśnie karnetu festiwalowego otrzymacie takiego oto Bruno Marsa. No i również w tym karnecie festiwalowym będą do zdobycia darmowe nagrody, czyli na przykład taki oto plecak, czy też to, co tutaj widzicie na ekranie, czyli właśnie jakieś gitarki i emotki, także myślę, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i oczywiście są to nagrody dla takiego karnetu nie premium. No wiadomo, że całą tą resztę karnetu poznamy dopiero dnia jutrzejszego, no ale tak czy siak wiemy, że będzie to finalnie Bruno Mars, a nie właśnie jednak Deadmau. Natomiast, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ dostaliśmy ogłoszenie kolejnego nowego trybu od Fortnite'a, czyli oczywiście Blitz Royale. Generalnie będzie to tryb, który będzie trwał maksymalnie 5 minut, no i będzie to taki Battle Royale dla 32 graczy. Przy okazji będą tutaj częste aktualizacje, natomiast zaczynając od początku, wiemy, że właśnie wszyscy gracze będą rozpoczynali mecz z losowymi medalionami lub unikalnymi broniami na niewielkiej mapie. Tutaj mniej więcej właśnie widzicie takowe medaliony, czy też po prostu wzmocnienia. No prezentują się one całkiem ciekawie. Przy okazji mamy również zapowiedzi aktualizacji. Oczywiście od startu, czyli od dnia dzisiejszego, będziemy mieli jakieś mityczne wersje popularnych broni, na przykład taranu rakietowego, oczywiście do znalezienia w rzadkiej złotej lamie. 24 czerwca ma powrócić awatar właśnie do całego tego trybu. 1 lipca mamy otrzymać złych bossów i będziemy tutaj mogli generalnie, moi drodzy, znaleźć na przykład mityczną właśnie katanę od Kadotrona, czy też na przykład nowy łańcuch Hadesa. Następnie 8 lipca mamy tydzień czwarty i tutaj będą wojownicze żółwie ninja, powrót również nitropięści Megalodona i mityczna właśnie klinga Tajfunu, także bardzo ciekawa sprawa. Natomiast Fortnite w tym przypadku również zapowiedział darmowe nagrody i to niczego sobie, ponieważ, moi drodzy, za zrobienie 3 winów w takowym trybie będziecie mogli otrzymać błyskawicową parasolkę, która no z samego tego zdjęcia prezentuje się naprawdę, naprawdę mocarnie. No, to nie jest generalnie, moi drodzy, wszystko, ponieważ Fortnite zapowiedział również darmowego skina, czyli tak zwanego, moi drodzy, rycerza błyskawice. Żeby go zdobyć, będziecie musieli wbić 15 poziomów konta lub po prostu być wśród 10 najlepszych w 20 różnych meczach w Blitz Royalu. Natomiast, moi drodzy, no jeśli chcecie sobie oczywiście wbić łatwo poziomy, to możecie to zrobić na moich mapach w trybie kreatywnym. Oczywiście w wyszukiwarkę wpisujecie sobie hexokod i tutaj wszystkie te mapy wam się wyświetlają. No i właśnie na takowych mapkach możecie sobie generalnie te levele wyfarmić. Oczywiście po całej aktualizacji, jak już ten tryb i ogólnie ten skin będzie do pozyskiwania. Także jak najbardziej każdemu polecam. No i wiadomo również, moi drodzy, że po całej aktualizacji pojawią się nowe skiny. Jednym z nich może być skin, który teraz widzicie na ekranie. Następnie możliwe, że Fortnite właśnie po części zlikował nam nadchodzący mini-event. Cały event możliwe, że pojawi się już 12 bądź też 13 lipca. Cała nazwa wydarzenia to upadek właśnie Akademii Supernowa i całość była przez chwilę właśnie pokazywana w grze jako zadanie i no było to definitywnie przez pomyłkę. Także wydaje mi się, że bardzo ciekawy przeciek.
Następnie dostaniemy rzeczy dotyczące oczywiście wakacyjnego wydarzenia. No, na obecną chwilę wiemy, że takowe ma się odbyć, ale co dokładnie podczas niego będzie, też niestety nie wiemy. Następnie oczywiście 27 czerwca pojawi się kolaboracja ze Squid Game. Jak się okazuje, ma się pojawić specjalna mapa, najprawdopodobniej w trybie reaktywacji, która będzie w 100% Squid Game'owa, także też mega ciekawa sprawa. Oczywiście w Battle Royale pojawią się nowe mityczne rzeczy, czyli na przykład nowa reboot deska, przy okazji również, moi drodzy, pompony Storm Beast. Następnie, przechodząc od razu szybciutko dalej, mamy generalnie, moi drodzy, właśnie jeszcze więcej darmowych nagród. Najprawdopodobniej dostępny będzie już SUV busa bojowego w właśnie Fortnite, bo obecnie są tylko i wyłącznie dostępny w Rocket League'u. Następnie, moi drodzy, możliwe, że zawita ten oto darmowy skinek w ramach akcji właśnie Poleć Znajomego, bądź też w ramach akcji Restart. Jest to jak najbardziej prawdopodobna sprawa. Oczywiście, moi drodzy, no generalnie w trybie Battle Royale może się tych zmian pojawić jeszcze więcej, natomiast jakie będą one, tego niestety do końca nie wiemy. Lecz tak czy siak wiemy, że ta aktualizacja będzie miała w sobie naprawdę masę kontentu, pewnie będzie ona ważyła nieco więcej niż zazwyczaj, patrząc chociażby na to, że mamy tutaj dostać ten nowy tryb, czyli właśnie Blitz Royale, przy okazji nowy tryb Lego, następnie, moi drodzy, nowy karnet festiwalowy i przy okazji całą resztę rzeczy na najbliższy miesiąc, patrząc na to, że Epic Games właśnie wyjeżdża na tak zwaną wakacyjną przerwę, no ten update pewnie troszeczkę będzie ważył, no i pewnie jeszcze więcej rzeczy po tym update'cie czysto w grze zawita. Kto wie, może wreszcie dostaniemy update dotyczący skina Tart Tycoona, bo dużo osób się zastanawia, co z tym skinem, no i całość stoi pod znakiem zapytania. Może wreszcie będzie jakiś update po całej tej właśnie aktualizacji Fortnite'a, możliwe też, że pojawią się nowe egzotyki w trybie Battle Royale i ogólnie no to właśnie do plików trafi pewnie masa skinów, w tym zapewne również skiny z kolaboracji ze Squid Game. No ogólnie będzie tego wszystkiego naprawdę wiele, także no trzeba poczekać, aż ten update się pojawi. Na moment jak ten materiał wlatuje, to pewnie już zostało naprawdę niewiele, no a jest też szansa, że oglądacie to już po aktualizacji. No wtedy tak czy siak macie chociażby info na temat tego darmowego skina i również tej darmowej parasolki właśnie z całego tego nowego trybu, czyli Blitz Royale, więc całość jest naprawdę mega, mega ciekawa. No i tych nagród i ogólnie zmian może być jeszcze więcej po aktualizacji, dlatego subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo jak takowe zmiany będą, to od razu was o tym poinformuję. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście, moi drodzy, jak będziecie robili jakieś zakupy w Fortnite'owym sklepie, możecie je zrobić z kodzikiem hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która kodzik hexokod ma właśnie, no generalnie wpisany. No i przy okazji, no to jak będziecie chcieli sobie wbić tego skinka, te 15 leveli, możecie to zrobić na moich mapach. Oczywiście w wyszukiwarkę wpisujecie hexokod i jak najbardziej was na takowe mapki zapraszam, bo 15 leveli to naprawdę niewiele, a skinek wydaje mi się, że jak na to, że jest za darmo, jest mega, mega przyzwoity. No i co? Jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać update, a wtedy postaram wam się przypiąć serce. I to tyle. Ja byłem Hexo, do zobaczenia i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!